Dzień dobry.
Dzień dobry! Kontrolujemy hamulce, pamiętacie?
Tak.
Albo z przodu, albo nogami z tyłu.
Albo
Nie wolno się rozpędzać. Kiedy ciocia podnosi rękę, to stoimy.
to stoimy.
Kiedy ciocia machnie ręką, okej.
Jedziemy.
Zakładamy kaski, bo kaski są bardzo ważne. Wtedy jesteśmy bezpieczni. Nasza głowa jest bezpieczna. Oczywiście. Tak? Musimy to tutaj jakoś...
Co tu masz? Bagażnik?
Tak, żebym mógł wieść picie.
Hmm.
Rączka, poczekaj, poczekaj. Bo coś znowu. Jest, wszystkie palce są.
Okej. Uwaga! Iga, ty dobrze jeździsz? Dobra. To Iga. Nic nikomu się nie dzieje?
Nie!
Ruszamy? Okej, pierwsza kolumna. Przejścia.
Dobra.
A która ciocia zamyka kolumnę? Jedziesz, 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 jedziesz. Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Tak się bawi, tak się bawi!
Bardzo mi się podoba, tak trzeba.
Napis! Tak się bawi, tak się bawi!
Danapis!
Ciocia! Ciocia, ciocia. Prowadzimy tam jej torbę. Okej, czekajcie.
Jak się jedzie? Fajnie jest?
Tak.
No i gdzie wy jedziecie?
Na miasteczko.
Aha, i co będziecie tam robić?
Jeździć sobie. Ja umiem zjeżdżać z tej góry. Ciocia.
Tak się bawi.
No dziewczynko.
Tak się bawi, tak się bawi.
Danapis!
Tak się bawi, tak się bawi.
Cześć.
Okej, schodzimy z rowerów i wprowadzamy je do miasteczka rowerów.
Idźcie dół.
Chodźcie tu, ciotki. Tak się bawi, tak się bawi. Tak się bawi, tak się bawi. Nie będziemy się ścigać, nie. Teraz będzie czas wolny, będziecie mogli pojeździć po tych różnych uliczkach i czytać znaki drogowe. Są znaki stop, znaki, żeby skręcić takie strzałki białe na niebieskim tle, żeby skręcić w prawo, albo żeby jechać tylko prosto. Pamiętacie, byliśmy w Chełmcu w takim miasteczku już, pamiętacie?
Tak! Tam, gdzie były światła!
To jest takie samo. Tam były światła, tutaj są tylko znaki, dobra?
Ja tak samo byłem hełm.
I teraz uwaga, jeździmy, jeździmy. Czy wolno się zderzać?
Nie!
Wolno się wywracać?
Nie!
Jak się komuś zdarzy, to oczywiście musi się oczepać i jedzie dalej, tak? Jak trzeba będzie przykleić plaster albo coś, no to mamy apteczkę, będziemy działać, ale oby nie. Idzie i ciastko będzie za chwilę.
Wiktor! Wiktor!
Chłopaki, dzisiaj pojechaliście na wycieczkę rowerową. Powiedzcie, czy w ogóle lubicie jeździć na rowerach?
Lubimy.
A jak trzeba jeździć, żeby jeździć bezpiecznie? O czym trzeba pamiętać?
Chyba nie wolno się zawracać i jeszcze wjechać. Trzeba dobrze kierować kierownicą. Nie można wjeżdżać w płoty.
Chłopy, czy trzeba hamować, tak? Umieć hamować?
Tak. Tak. Ale nie wolno hamować bez przypadku.
Bez przypadku, tak?
Nie, ale nie wolno nikogo wjeżdżać albo za szybko bardzo jeździć, to może się wywalić jak ja.
Mhm, czy ty się dzisiaj wywaliłeś niestety?
Tak. Tak, wywali się.
Mhm. A wy nie zaliczyliście dzisiaj wypadku?
Ja nie. Bo ja szybko jechałem, ale się nie zawróciłem. Ja tak szybko jeżdżę, że się nie wywalam. Ja też
Ja też szybko, tak szybko jeżdżę, że się nie wywalam.
ale
A powiedzcie, czy...
Ej, Przemek.
A kiedy nauczyliście się jeździć na rowerze?
Ja nie wiem. Ja tygodnie. Ja rok temu. A ja dawniej. Ja się nauczyłem jeździć, kiedy miałem dopiero 5 lat. Nie, ale ja się nauczyłem, kiedy miałem
Ja też.
4. I powiedz, i tata uczył, czy mama uczyła?
4. Sam się uczyłem.
Sam się uczyłeś, nikt ci nie pomagał?
Nie, na początku z kółkami, a teraz bez kółek, tylko, ale mam jedno kółko i drugie.
Dzisiaj dzieciaki z przedszkola Danapis wybrały się na wycieczkę rowerową.
Tak, to dziwne, prawda? Że dzieciaki z przedszkolem jadą na wycieczkę rowerową.
Nie każde przedszkola tak organizują wolny czas dla dzieci, tak?
Tutaj w okolicy tylko dwa przedszkola, Danapis i w Gołkowicach siostry karmelitanki mają przedszkole, z którymi się przyjaźnimy i często bardzo razem jeździmy na tego typu akcje. Dzisiaj nie mogły, no bo u nich chyba leje.
Mhm. A proszę powiedzieć, jaki jest cel tych wyjazdów na rower? Chcecie promować sport wśród najmłodszych?
Wie pan co, pierwszy cel jest taki, że dzieci mają strasznie dużo wad postawy. Dzieci w dzisiejszych czasach przychodząc do przedszkola to są dzieci, które świetnie wiedzą, jak włączyć telefon, tablet, komputer, telewizor, natomiast już jest trochę gorzej, jak chodzi o to właśnie na przykład jak ruszyć na rowerze, jak jeździć na dwóch kołach, jak się w ogóle odważyć usiąść na rower i jechać na taką wyprawę. To jest pierwszy cel. Drugi cel, ja jestem psychologiem, więc nie byłabym sobą, gdybym nie przepchnęła paru wartości dla mnie najważniejszych.
Tak naprawdę to jest ważniejsze od pierwszej, no ale ruch jest też istotny. Oni w ogóle nie są samodzielni. Dzieciaki w momencie, kiedy jest sytuacja trudna, zadaniowa, taka przygoda jak wyjście na rower, w pewnym momencie w ogóle nie wiedzą, co z sobą zrobić. Płaczą, nie potrafią prowadzić rowera, nie potrafią na niego usiąść. Pierwsze wycieczki to jest piąta nasza inicjatywa, piąta nasza wycieczka. Pierwsze polegała na tym, że oni cały czas płakali, bo oni sobie totalnie z tym rowerem nie radzili. Teraz proszę zobaczyć, ktoś tu płacze.
Ale czy te dzieci uczą się jazdy na rowerze w przedszkolu? Czy to rodzice wcześniej pracowali nad tym?
No my jesteśmy przedszkolem, które wychodzi z założenia, że dom musi ściśle współpracować z przedszkolem. Przedszkole podejmuje pewne inicjatywy. Jeśli najpierw mieliśmy próbę rowerową, w tym roku także w wakacje. Na tej próbie wyszło, że na przykład mamy trudność z hamowaniem, że są rowery, które są za małe, więc dziecko z za małym rowerem też się nie nadaje na taką przygodę. Mówimy o tym rodzicom, oni z nimi pracują w domu, sprawdzamy efekty na tego typu przygodach. Także to jest obopólna praca i rodziców, i nasza jako przedszkola.
Wydaje się, że inicjatywa była słuszna, bo dzieciaki świetnie się bawią. Tutaj ciężko nawet przejść przez alejkę, bo jest taki ruch.
Tak, myślę, że to jest... Oni podobno nie śpią po nocach. Przed próbą rowerową rodzice mówili o tym, że oni właśnie śpią już z kaskiem, że śpią z rowerem gdzieś w pokoju. Dzisiaj też już było kilka osób, które mówiły, że nie spały, bo że im się śniło, że już jadą na rowerze. To jest dla nich niesamowita frajda i przygoda. A jeśli one się dobrze bawią, a przy tym się rozwijają, no to chyba o to chodzi w pracy przedszkola, psychologa i w ogóle w pracy z dziećmi.
Z tego, co się orientuję, wasze przedszkole ma taki klub specjalny rowerowy, tak?
Tak, tak. Nasze przedszkole należy do klubu 80 rowerów przedszkolaka, to jest klub, który jest pod patronatem Stowarzyszenia Traveling. To jest takie stowarzyszenie, które właśnie zawsze jeździ na rowerach po całym świecie tak naprawdę. No i kiedyś to jest Marcin Kozioł, to jest mój dobry znajomy. Zgadaliśmy się, mamy oczywiście tu niezasłużone też bardzo wielkie Siostry Joanity tutaj wkład jest, która w ogóle pierwsza wpadła na to, żeby jechać z dziećmi na rowery. No i później się tak zgadaliśmy wszyscy w trójkę, no i powstał klub 80 rowerów przedszkolaka.
To jest piąty wyjazd, gdzie następny?
Wow, dobre pytanie. No myślę, że jeżeli tutaj pokazali, a pokazali, że dobrze jeżdżą, no to myślę, że gdzieś poza Sącz teraz ruszymy. Może już nie na asfaltową drogę, tylko na bardziej kamienistą, która będzie wymagała jeszcze więcej hartu ducha i samozaparcia. Zobaczymy.
Oj.
Jeszcze nie mamy. Mi się śniło, że właśnie pojedziemy na to miasteczko.
No i tak, i powiedz mi, dzisiaj fajnie na tym miasteczku jest? Dużo żeście już zrobili kółek?
Tak, tak, tak. Nie, ale zawsze lubię jechać na rowerze, jak jest u mnie wolne.
Mhm, jak jest wolne, tak? A powiedzcie, jak będzie następna wycieczka, jak pani zorganizuje, to też pojedziecie?
Tak. Tak. Tak.
I gdzie byście chcieli pojechać?
No to do Chełmca.
Do Chełmca. Ja mam przy domie taką prostą uliczkę i na niej tak zasuwam bardzo szybko.
Ja jadę.
Czy już możesz to wykorzystać teraz tutaj, że już się nauczysz?
Tak.
Ja tak samo, tak zasuwam jak motorówka.
Kto ma picie, ja zapraszam później tam na ciasto. Wiktor? Zużyte kubeczki zbiera ciocia Wiola. Gdzie? No. Takie pojedyncze, no. Okej.